Siema widzowie! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam, jak nagrywać bez pasków komputera. No wiecie, o co chodzi, te, które są na górze i na dole. Wiele początkujących twórców pewno zadaje sobie to pytanie. Dzisiaj wam na nie odpowiem. Subskrybujcie, ponieważ zostało parę subów do czterystu. Lajkujcie i udostępnijcie ten film jak największej ilości osób, żeby ten kanał jakoś się wybił. Macie sobie wideo z Minecrafta, co nie? Robicie sobie tam drewienko standardowo. Dajmy sobie na to, że to jest survival. No i wiecie, wszystko jest spoko. Tutaj sobie ścinacie drzewko. Robicie sobie narzędzia i generalnie wszystko jest ok. Ale są te paski na górze i na dole. A prawie wszyscy youtuberzy na YouTube'a nie mają tych pasków i zastanawiacie się, jak to zrobić, bo to brzydko wygląda. To po prostu klikacie sobie, ale jak zaczynacie nagranie, nie? Zaczynacie nagranie, bo wiadomo, wchodzicie sobie do Minecrafta i klikacie sobie F jedenaście, a jak wam nie działa F jedenaście, to wtedy klikacie sobie po prostu F N, przytrzymujecie go i potem dopiero F N jedenaście. I macie wideo bez pasków, ale jak nagrywacie to O B S-em, to nie róbcie tak, że właśnie, właśnie ten, klikacie i od razu coś ro-, coś robicie, bo O B S chwilę ma czarny ekran, a potem go nie ma, więc po prostu chwilę poczekajcie i zacznijcie coś robić. Wiadomo, na początku się to wytnie. No i potem się witacie i tak dalej. No, a jak coś widzieliście, jak wygląda ten czarny ekran. I o to mi właśnie chodziło. Więc to już na tyle. Przypominam was, żebyście zasubskrybowali ten kanał i udostępnijcie ten film jak największej ilości osób. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa.